Jeżeli chcesz uzupełnić wszystkie niedobory w swoim ciele, to przygotuj następującą mieszankę. Weź ekologiczne owoce suszone, morele dwadzieścia deko, rodzynki dwadzieścia deko, śliwki suszone dwadzieścia deko, daktylie dwadzieścia deko. Do tego dołóż całą cytrynę jedną, zmieloną razem ze skórką, przedtem sparzoną i obowiązkowo dwie łyżki miodu. Odstaw to wszystko do lodówki, wymieszane i zjadaj po dwie łyżki, jedną rano, a drugą po południu. I zobaczysz, że poziom energii, samopoczucia, wszystko się poprawi. Dlaczego? Bo wszystko, co jest niezbędne i wszystko, co będzie odbudowywać Twoje zdrowie, będziesz jadła razem z tym magicznym, magicznym posiłkiem. To jest dobre jedzenie, energetyczne i zdrowe.